Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Konrad Jerzak vel Dobosz. Zaczynamy ten nowy format na YouTubie, Elemelingua News. Będę informował Was w nim o tym, czym się zajmujemy, nad czym pracujemy. Powiem trochę o naszej kuchni tworzenia kursów językowych, także myślę, że temat Was, was zaciekawi, zwłaszcza jeżeli korzystacie z naszych kursów, jeśli chcecie zapisać się na jakieś kursy w najbliższej przyszłości. Będziemy dawać Wam znać o tym, co się dzieje właśnie w, tutaj w, naszych, w naszym zespole, co tworzymy, nad czym pracujemy. Zacznijmy od jednej ważnej wiadomości. Jak część z Was już być może wie, zrezygnowaliśmy z systemu rezerwacji. Do tej pory wyglądało to w ten sposób, że jeśli był jakiś język, którego nie mieliśmy jeszcze w naszej ofercie, nie mieliśmy jeszcze stworzonego kursu, dawaliśmy Wam szansę zapisania się na ten język na zasadzie rezerwacji, czyli wpłacenia stu złotych po to, żeby zarezerwować miejsce i dać nam znać, że jesteście zainteresowani tym kursem. Tutaj powiem Wam w kilku słowach, co tak naprawdę zachęciło nas właśnie do takiego modelu. Po pierwsze, chcieliśmy przekonać się, jakie języki Was najbardziej interesują, czyli jakie języki powinniśmy, jakimi językami powinniśmy zająć się w pierwszej kolejności. Z drugiej strony wiedziałem, że jeśli otworzymy taki prosty sposób, zapiszcie się, jeśli jesteście chętni, po prostu wypełnijcie jakiś formularz, to nie do końca będzie to miarodajne, no bo z praktyki wiem już wcześniej, jak na przykład organizowałem warsztaty, pytałem się, w jakich miastach chcecie te warsztaty, żebyśmy zorganizowali. Często ludzie zapisywali się niby, ale później, kiedy przychodziło już do przyjścia na dany warsztat, no było, było gorzej, nie wszyscy się pojawiali i tak dalej. Więc pomyślałem, że wprowadzenie takiej drobnej kwoty stu złotych jako takiej opłaty rezerwacyjnej pomoże z-, wybrać te osoby, które rzeczywiście są zdeterminowane do tego, żeby nauczyć się tego języka. I w momencie, kiedy te dziesięć osób, które wpłaciły taką opłatę, by się uzbierało, wówczas tworzyliśmy kurs. I system ten działa bardzo, bardzo dobrze. Stworzyliśmy dzięki niemu między innymi język szwedzki, norweski, niderlandzki, stworzyliśmy też czeski, japoński, chiński, także naprawdę mnóstwo kursów powstało dzięki Wam. Natomiast zauważyliśmy, że no dochodzimy już do takiego z jednej strony e, granicy, bo było sporo języków, na które zbierały się jedna, dwie osoby i szansa na stworzenie kursu była niewielka, więc też nie chciałem Was przetrzymywać w nieskończoność. Z drugiej strony mamy już stworzone kursy najważniejszych języków, więc jak się możecie domyślać, teraz no, będziemy dodawać kolejne, ale nie ma już takiej, powiedzmy, presji takich języków, w którym jest olbrzymie zainteresowanie.
Więc zdecydowaliśmy, że zamkniemy ten system rezerwacji w takiej formie, w jakiej on do tej pory istniał. Oczywiście osoby, które zapisały się na języki, których kursów nie stworzymy w najbliższej przyszłości, otrzymały zwrot pieniędzy, także tutaj nie chcieliśmy też ich przetrzymywać właśnie, czy trzymać w niepewności. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że z tego systemu jeszcze cztery języki udało się, że tak to nazwę, promować do statusu języka, którego kurs będziemy tworzyć. Są to języki turecki, grecki, oczywiście grecki nowożytny, nie greka starożytna, język chorwacki i język fiński. Na te języki albo się uzbierało dziesięć osób, tak jak jest to w przypadku tureckiego i greckiego, albo tych osób było prawie dziesięć, czyli osiem, dziewięć. Postanowiliśmy, że stworzymy te kursy. Pracujemy nad tym i e, mamy w planie uruchomienie wszystkich tych czterech nowych języków jeszcze w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim. Także czekajcie na informacje. Pierwszy wystartuje turecki, później grecki i później pewnie chorwacki, na końcu fiński. Zobaczymy jeszcze, jak to się ułoży. Język turecki jest już prawie gotowy, więc no praktycznie na dniach ruszymy z jego tutaj sprzedażą, więc czekajcie na, na informacje. Być może kolejny odcinek Elemelingua News właśnie będzie na temat tego języka. Także tutaj, tutaj jest to, jest to ważna informacja. I tutaj druga wiadomość. Pracujemy też nad zmianą troszeczkę naszych kursów. Także zbieramy od Was informację zwrotną, co Wam się podoba. Także analizujemy z naszej strony, co naszym zdaniem powinno być dodane do, do tego kursu, co powinno zostać może zabrane, co się sprawdza, co się nie sprawdza. Więc staramy się tutaj ten, te kursy powiedzmy urozmaicić, ale także poprawić te rzeczy, które działają lepiej lub gorzej, prawda? Chcemy, chcemy, żeby no, nasze kursy cały czas się rozwijały. O tym, jakie zmiany będziemy wprowadzać w tych kursach, opowiem w kolejnych odcinkach, także na razie jest to, jest to niespodzianka. Mogę powiedzieć już, że język turecki i te kolejne cztery języki będą e, tak jakby uruchomione w tym nowym systemie, w którym do, dostaniecie mnóstwo różnych dodatkowych opcji, funkcji, więc e, myślę, że to bardzo Wam się spodoba. E, opowiemy o tych zmianach w najbliższych odcinkach. Jedną mogę zdradzić już teraz. Pracujemy nad tym, by e, odejść od podziału na grupy w takiej formie, w jakiej ona w tej chwili jest, bo ona sprawdza się w e, przypadku języków popularnych, natomiast w przypadku języków mniej popularnych, gdzie mamy jedną, dwie osoby startujące w danym tygodniu, e, no czasami te osoby czują się samotnie, prawda, bo nie mają innych uczestników w grupie, więc chcemy, żeby e, Ten podział na grupy przypominał to, co mamy na kursie średnio zaawansowanym, gdzie ludzie dołączają do osób, które już uczą się tego języka, dzięki czemu możecie sobie pomagać, e, też udzielać jakichś informacji dodatkowych, prawda? Te osoby, które, e, które zaczęły wcześniej, mogą pomóc tym, którzy dopiero zaczynają i tak dalej. Także to będzie się działo. O kolejnych zmianach opowiem w kolejnych odcinkach. I na koniec jeszcze jedna ważna wiadomość. E, Część osób pytało się o to, czy będą odbywać się różne warsztaty z naszym udziałem. I mam tutaj wiadomość zwłaszcza dla osób, które są, e, mieszkają w mojej ukochanej miejscowości, czyli w Zielonce pod Warszawą, z której pochodzę, <clears throat> bo, bądź też w okolicach, prawda, czyli być może w Warszawie, czy może na tej trasie w stronę Wołomina, Wołomin, Kobyłka, Ząbki. Jeśli jesteście tutaj w pobliżu, zapraszam Was już w czwartek, dwudziestego dziewiątego września na spotkanie, czyli takie od, to jest rodzaj wykładu, który jest otwiera Uniwersytet Otwarty w Zielonce, czyli jest to nowa inicjatywa <clears throat> i w ramach tej inicjatywy będą zapraszane różne ciekawe osoby opowiadające na rozmaite tematy, dzięki czemu mieszkańcy będą mogli się czegoś dowiedzieć, czegoś się nauczyć, także jest to bardzo ciekawa inicjatywa. I właśnie dwudziestego dziewiątego, czyli w czwartek, czyli już tak naprawdę lada moment, o godzinie osiemnastej w Ośrodku Kultury i Sportu w Zielonce, czyli tak, tym, tym tak zwanym OKiS-ie, w sali widowiskowej. Ten OKiS znajduje się na ulicy Łukasińskiego jeden przez trzy, zaraz obok stacji P K P Zielonka, więc jeśli ktoś chciałby dojechać, wystarczy podjechać pociągiem i wtedy nie będzie, nie będzie żadnego problemu z trafieniem, bo to jest rzut kamieniem praktycznie od, od stacji. Tam odbędzie się właśnie godzinny wykład, właściwie czy wykład, czy może po prostu nazwę to tak, że spotkam się z Wami i opowiem Wam o bardzo ciekawym, o bardzo ciekawej rzeczy, o którą wiele osób się pyta. Czyli przedstawię Wam, jakie są największe błędy, które popełniają ludzie uczący się języków. I tutaj założę się, że każdy z Was popełnia przynajmniej jeden czy dwa, może i więcej z tych błędów, o których opowiem. I oczywiście nie, nie tylko powiem, jakie to są błędy, ale też dam Wam trochę rad o tym, jak tych błędów unikać. Także zapraszam Was dwudziestego dziewiątego września, godzina osiemnasta, Zielonka, w sala widowiskowa OKiS. Tam spotykamy się i tutaj taka ciekawostka, ja jestem mieszkańcem Zielonki, ale zostałem zaproszony przez organizatorów, którzy nawet o tym nie wiedzieli. To była taka śmieszna sytuacja, bo no jaka jest szansa, że mieszkając w danym mieście akurat ktoś trafi, trafi na ciebie, prawda? Ja tutaj, tutaj Było to bardzo śmieszne. Dostaliśmy wiadomość na Facebooku od jednego z organizatorów i mówimy, tego człowieka chyba skądś znamy, prawda? Tutaj chyba widziałem go gdzieś tam w sklepie czy gdzieś, prawda? Okazuje się, że no, świat jest mały. Mamy też kilku uczniów z Zielonki, także tu pozdrawiam ich bardzo, bardzo serdecznie. I z okolic, także to jest, tutaj mieliśmy uczniów z Ząbek, Kobyłki, Wołomina, także serdecznie wszystkich Was pozdrawiam i mam nadzieję, że Was też ujrzymy na tym spotkaniu. Niestety na tę chwilę nie przewidujemy, że to spotkanie będzie nagrane, ale jeśli chcielibyście, żebym przyjechał też do Waszych miast, dawajcie znać w komentarzach. Być może uda się zorganizować taki przyjazd, także ja zawsze chętnie, chętnie pojawiam się na takich wydarzeniach. Uczestniczyliśmy już w, chociażby w wydarzeniu organizowanym w Radzionkowie, więc też dystans nie jest, nie jest problemem. Tam pojechałem na zaproszenie bardzo sympatycznego nauczyciela Łukasza, którego serdecznie pozdrawiam, który zorganizował fajne wydarzenia dla dzieciaków, które inspirowały ich w nauce języków obcych. Także, także wspieraliśmy tę inicjatywę i jeśli są jakieś możliwości, jeśli macie możliwości zorganizowania czegoś takiego u siebie, dawajcie znać w komentarzach albo wyślijcie mi wiadomość mailem, który znajdziecie na naszej stronie, czy elemelingua kropka com, czy sekrety poliglotów kropka p l. Bardzo chętnie włączymy się w takie inicjatywy, będziemy Was wspierać. Tym bardziej, że no chcemy tutaj, tak jak w przypadku Zielonki, to jest dla mnie duże wyróżnienie, że jako mieszkaniec, jak moja rodzina jest związana z tym miastem już tam od stu lat praktycznie, że mogę zrobić coś, coś fajnego, pomóc w bardzo interesującej inicjatywie Uniwersytetu Otwartego. Też z zainteresowaniem będę śledził kolejne wykłady, bo myślę, że będzie działo się dużo, dużo ciekawych rzeczy. Ostatnio w Zielonce pojawia się mnóstwo, mnóstwo ciekawych osób, czy są organizowane koncerty, zapraszani różni, różni ciekawi ludzie, więc myślę, że będzie naprawdę dużo się działo. Także mam nadzieję, że właśnie Zielonka stanie się też potęgą, jeśli chodzi o języki obce, nie tylko o unihokej, gdzie jesteśmy mistrzem Polski. Tutaj pozdrawiam całą drużynę bankówki, także mistrzów, mistrzów Polski. Natomiast myślę, że języki obce to też jest coś, gdzie możemy naprawdę dużo, dużo osiągnąć wspólnie. Także pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków Elemelingua News, w których będę opowiadał Wam właśnie o tych zmianach w kursach, które planujemy, a także o tym, co się dzieje. Opowiemy trochę, trochę ciekawostek być może z tego, jak te kursy są przygotowywane, jak w ogóle doszło do ich powstania. Jeśli macie jakieś pytania, Piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o tym, żeby koniecznie subskrybować nasz kanał. Będziemy dodawać coraz więcej filmików. Mamy już sporo nagrane, więc będziemy starać się udostępniać filmiki nie tylko po polsku, ale też po angielsku, hiszpańsku, portugalsku. Do każdego chcemy dodać napisy, więc jeśli nie znacie któregoś z tych języków, spokojnie będziecie mogli oglądać z napisami w języku polskim. Także zachęcamy Was do subskrybowania, do lajkowania tego, tego wideo i oczywiście do nauki języków. Także pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, nie uczcie się słówek, uczcie się zdań.